Witajcie, to z Kości, szybka wrzutka. Dziś pograliśmy sobie, a właściwie jeszcze gramy w Push Fish od Popcorn Games, czyli taką zwariowaną zręcznościówkę, zbieranie secików. No, grę, w której to takimi fantastycznymi osobnikami, ja tu mam kapitana Rakuna, Shopa, no, łowimy ryby. Oprócz tego zbieramy, wykonujemy misje, zbieramy jakieś itemki, wszystko jakbyśmy się do jakiegoś wielkiej wyprawy w jakimś RPG-u szykowali, a cała gierka w ogóle do 6 graczy, no, skupia się na połowie ryb. Zaczynamy od tego, że bierzemy naszą wędkę. Na koniec kładziemy sobie żetonik. Mamy takie 3 i z odległości, długości tej wędki podrzucamy tak, żeby te żetony wylądowały na kartach. Jeśli gdzieś poleci tak jak bitu pierwszy poza planszę, on się w ogóle nie liczy. Jeśli nie będzie co najmniej w połowie na karcie, także się nie liczy. Jeśli będzie pomiędzy dwiema kartami, także się nie liczy. Jeśli na jednej karcie wylądują dwa znaczniki, też się nie liczy. No a tu miałem właśnie taki przypadek, że tu miałem pomiędzy dwiema, tu wypadło, a tu idealnie na środku rybki już odsłonięte. Gdyby nie była odsłonięta, to ją sobie odsłaniamy. No i teraz, gdybym mógł wybierać spośród kilku, no to muszę wybrać, którą chcę łowić. Tu nie mam wyboru, mogę łowić tylko i wyłącznie tę. No i teraz patrzymy, którą stroną jest ten żeton, bo może być taką albo taką. W zależności od tego, tą naszą wędkę odwracam na jedną bądź na drugą stronę, gdzie mamy pokazaną siłę ryb. No i w zależności od strony wędki będzie ona trochę miała inne tutaj te granice. No i teraz mam 3 strzały na to, żeby tę rybę złapać. Udało mi się rzucić tę przynętę, ona ją chwyciła, no ale teraz czy wygram z nią. Więc sprawdzamy sobie na rybie jej siłę. To jest SK, silna, czyli muszę tak pstryknąć, żeby zatrzymało mi się na S. No niestety, no mam jeszcze dwie próby, co każdą próbę jeszcze powinien wykrzykiwać moje hasło rakunka, zatem rakung. No i niestety za mocno, no i ostatnie rakung. No i sprawdzamy, co jest większa połowa na S, zatem rybę tę złowiłem. Gdybym jej nie złowił, to dostałbym kartę plecaka, a tam jakieś dodatkowe zdolności czy punkty na koniec gry za spełnienie jakichś tam dodatkowych rzeczy. Oprócz tego oczywiście mam zadania, które jeśli jestem w stanie spełnić, no to spełniam, czyli jak tutaj miałem dwie słodkowodne ryby, no to miałem zadanko właśnie tak, aby dwie takie złapać, no to te zadanie sobie tu wziąłem. W każdym razie rybki sobie zbieramy, no i w zależności jak chcemy długo grać, to od 5 do 10 ryb trzeba złowić, aby gra się zakończyła. Kiedy są 3 lub więcej pustych miejsc, bo też możemy trochę tu mieszać także kartami, no to uzupełniamy o świeże zakryte ryby i tyle. Gramy sobie na zmianę.
Łowimy sobie te rybki, gdzieś tam jeszcze jest tryb pojedynkowy, tryb taki, że jednocześnie po prostu podrzucamy, pstrykamy, <laughs> gramy po prostu w tym samym czasie. Zwariowana gra, ale bardzo ciekawa, jeśli ktoś lubi zręcznościówki, ładnie wydane gierki, no to niech sobie obczai, gdzieś znajdzie ten tytuł. Tym bardziej, no fajnie to wymyślili właśnie, ta losowość, ta zręczność, no troszkę oddaje powiedzmy te łowienie, te rzucenie tymi przynętami, czy walka właśnie z rybą. A wszystko to w takiej jeszcze zwierzątkowej, jakiejś fantastycznej oprawie. Także jeśli lubicie wynalazki, zręcznościówki, imprezówki, Push Fish może Wam się spodobać. Dzięki za uwagę i do zobaczenia. Cześć.